W Bibliotece Pod Księżycem witają Was i Ola.
Klaudia.
Hej, witamy Was w kolejnym odcinku. E, dziś, tak jak widzicie, będziemy rozmawiać o książce pod tytułem Atmosfera autorstwa Taylor Jenkins Reid. E, I możemy, nie wiem, od razu zdradzić, że dla nas to było pięć gwiazdek i dla mnie, i dla Klaudii.
Tak. Dokładnie. I mamy nadzieję, że przekonamy Was do przeczytania tej książki właśnie tą recenzją, która tym razem nie będzie spoilerowa.
Tak.
<laughs>
Nie, nie będzie spoilerowa, bo doszłyśmy do wniosku, że właśnie z książkami Taylor, e, która jest wspaniałą autorką, autorką swoją drogą, e, nawet fabuła nie jest na tyle ważna, żeby o niej mówić spoilerami.
Mhm. Ale to wszystko wyjaśnimy <laughs> za chwilę.
<laughs> Wszystko wyjaśnimy, tak. E, tak, jeszcze może tytułem wstępu ja powiem, że właściwie w momencie, kiedy nagrywamy filmik, to ja dosłownie dwa dni temu skończyłam czytać inną książkę, y, Taylor Jenkins Reid, Daisy John, Daisy Jones and the Six.
Mhm.
E, I już parę lat temu czytałam Evelyn Hugo, y, Siedmiu mężów <laughs> Evelyn Hugo, tak mówię najpierw od tych nazwisk, bo właśnie one są najważniejsze, te kobiety, tak.
Mhm. <laughs> To prawda, bo tak jak wcześniej wspomniałaś, u Taylor najważniejsi są ludzie.
Tak.
Chociaż ja mogę powiedzieć, że tak słyszałam, ponieważ Atmosfera to jest moja pierwsza książka.
Ale nie ostatnia.
Taylor, Taylor.
Taylor Swift. <laughs>
Ach, ty Taylor!
No. Tak, bo na pewno teraz będziesz też czytać Evelyn Hugo, nie?
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs> Tak.
Więc to jest <laughs> pierwsza książka um, Taylor Jenkins Reid, którą e, przeczytałam. Na pewno nie ostatnia. Um, mam w domu Jedyne prawdziwe miłości. To jest jedna chyba z tak gorzej ocenianych książek e, autorki, um, ale nie zmienia to faktu, że nadal bardzo dobrze oceniana.
Mhm.
E, więc prawdopodobnie najpierw przeczytam tą, którą mam w domu, ale no, Siedmiu mężów Evelyn Hugo jest u mnie bardzo wysoko na liście.
Mhm, mhm. Tak. Tak, tak.
Myślę, że chcemy, chcemy obie przeczytać Carrie Soto, ponieważ będzie adaptacja filmowa teraz, więc na pewno chciałybyśmy nadrobić.
Tak. <laughs> Mhm, mhm. Tak. I ja w ogóle Malibu Rising też chcę przeczytać, bo no yy, wszystkie, bo właśnie książki Taylor Jenkins Reid je się czyta strasznie przyjemnie, strasznie szybko, ma bardzo fajny styl pisania, bardzo różnorodny, bo właściwie wszystkie te trzy, które przeczytałam, e, na przykład Atmosfera ma narrację taką normalną, tradycyjną, po prostu linearną, a z kolei i Evelyn Hugo i e, Daisy Jones to są w formie wy- wywiadu.
Ja też. <laughs> Mhm. Mhm. Okej. Mhm. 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 Przyznam szczerze, że to jest powód, dla którego nie sięgnęłam po nie kilka lat temu, bo trochę mnie to przeraziło.
E, więc no. Mhm. Mhm.
To znaczy, jeśli chodzi w ogóle o Daisy Jones, to ja oglądałam serial.
Mhm. Mhm. Mhm.
No ja jestem z tych, którzy jak obejrzą serial, to raczej nie czytam później książek, dlatego staram się w drugą stronę to robić.
Tak, no. Zdecydowanie, no, w drugą stronę.
I, i potem mam masę filmów nieobejrzanych, jakichś klasyków, ale no <laughs> ostatecznie po nie sięgam, jak już przeczytam książkę.
No i po Daisy nie sięgnę e, po serialu. Serial mi się podobał, ale to też nie była jakaś ogromna miłość.
Mhm, mhm.
Ale no, jeśli chodzi o Siedmiu Mężów, to no, mimo tych właśnie tej formy wywiadów, e, może właśnie te, w tym momencie mojego życia jestem już dalej i mam po prostu coś takiego, że teraz mnie to ciekawi.
Okej.
Wtedy mnie to przerażało, a teraz właśnie myślę, że to jest plus.
Tak, tak, tak.
<laughs>
To jest, szczególnie w Evelyn Hugo, to z, o, z tego co pamiętam, to jest też taka forma wywiadu, ale taka dłuższa, że jakby te wypowiedzi się zamieniają w taką właśnie narrację.
Mhm.
Natomiast Daisy Jones to był typowy wywiad.
Okej. Aha.
Ale wróćmy do atmosfery.
E, tak, wracam. <laughs>
<laughs> E, tak, wróćmy do atmosfery. E, to co może właśnie nakreślimy fabułę, tak z grubsza, e, ponieważ też e, Taylor Jenkins Reid, ona pisze swoje książki w takich różnych ikonicznych dekadach i skupia, i właśnie strasznie są przez to klimatyczne, można się cofnąć do, do tamtych lat.
Mhm. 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 Dobra.
I tutaj są lata osiemdziesiąte w Stanach Zjednoczonych.
E, mhm.
To jest właśnie taki okres bardzo intensywnego rozwoju lotnictwa i badań kosmosu <laughs> w U S A i właśnie na tym też się skupia ta książka.
E, tutaj rozpoczyna się też um, okres, w którym um, głośno się mówi, y, aby do NASA dołączyły y, astronautki, ponieważ wcześniej nie były one obecne w, właśnie w kosmosie i w tej dziedzinie, dokładnie.
Tak. Tak, no. Tak, w ogóle w tej dziedzinie <laughs> życia.
No i na ten moment, w którym dzieje się, toczy się akcja, jeszcze żadna kobieta nie, nie wyleciała w kosmos.
Nie wyleciała w kosmos, tak. I to jest właśnie też opisuje właśnie ten program, gdzie, no tak jak Klaudia powiedziała, kobiety dołączają e, do, do tego programu NASA.
Mhm.
No i właśnie nasza główna bohaterka, Joan, e, jest astronautką i to jest jej ogromne marzenie, żeby dołączyć do NASA.
Mhm. Dokładnie.
E, tak.
Co jest istotne, są dwie linie czasowe, bo o tym jeszcze nie powiedziałyśmy.
Tak.
Mamy linię czasową, no taką, hmm, teraz, można powiedzieć teraźniejszą, która dzieje się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, ale to jest ta najnowsza, którą, o której możemy tu przeczytać.
Teraźniejszą. <laughs> Mhm, mhm. Mhm.
Mm, oraz linię czasową jakby od, ty, tak, dokładnie, to jest chyba od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego i w zasadzie mamy rok po roku opisane, um, ponieważ no jak możecie się, myślę, domyślać, <laughs> że ostatecznie nasza główna bohaterka Joan e, dostaje się do NASA.
No iluś tam lat wstecz, tak. Mhm. Tak. Tak.
E, no i jest właśnie opisane całe szkolenie w NASA, e, nie aż tak szczegółowo, właśnie tutaj, tak, tak, dokładnie.
Tak. Bardzo przystępny, ciekawy sposób, bo tutaj nawet chyba we wstępie napisała autorka, że ona zrobiła właśnie research porządny taki właśnie w galaktyki, gwiazdy, NASA i tak dalej, bo chciała, żeby po prostu to było takie wiarygodne wszystko, ale jednocześnie w taki bardzo przystępny sposób, że jak ktoś kompletnie...
Mhm.
To jest też właśnie świetne w, w książkach tej autorki, że ona właśnie skupia się na jakimś konkretnym takim właśnie NASA, nie wiem, rock'n'rollowcy lat siedemdziesiątych czy coś, i, ale tak wciąga cię w tą dziedzinę.
Mhm. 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 Tak.
I tak właśnie tutaj zrobiła z tymi lotami.
To prawda. No ja właśnie jak rozmawiałam z Olą, to um, aż chciałabym więcej e, tego tematu.
Mhm.
Um, I widziałam też dużo opinii, um, że trochę im brakowało, że właśnie um, Może nawet nie, że brakowało, tylko przez to właśnie ta nowsza linia czasowa jest taka bardziej astronautyczna <laughs> i właśnie więcej się dzieje właśnie a propos kosmosu.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
I może przez to, że ta linia, dla mnie przynajmniej osobiście, była bardziej ciekawa, to
Mhm. Bo to już jest w trakcie trwania tej misji w kosmos i więcej nie powiemy, <laughs> ale tak, właśnie ta jest ta teraźniejsza.
dokładnie. Tak, dokładnie.
Mhm. A tak jak powiedziałaś, ta przeszłość jest całe te przygotowania, szkolenia i tak dalej.
Y, mhm. Dokładnie. Y, myślę, że mimo wszystko możemy zdradzić, że ta misja nie toczy się do końca tak, jak e, się wszyscy spodziewali.
Mhm. I mamy właśnie te linie czasowe, tak właśnie Klaudia powiedziała, że dla ciebie y, ty się bardziej wciągnęłaś w tą teraźniejszą, czyli właśnie w tą misję, a ja właśnie nie.
Mhm. Tak.
Ja y, pod koniec książki mm, możemy powiedzieć, że te linie się zazębiają, no bo często tak jest właśnie w historiach, a i pod koniec już tak.
Mhm. No tak. No tak jak już właśnie powiedziałam, że w sumie dążymy ostatecznie od tego siedemdziesiątego dziewiątego docieramy do osiemdziesiątego czwartego, nie?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Więc właśnie pod koniec już byłam bardzo ciekawa, co się stanie, ale jakby przez większość książki bardziej mnie ciekawiła ta przeszła linia czasowa, bo właśnie tam, no tak jak powiedziałyśmy, NASA jest tłem do wydarzeń, a tak naprawdę jak we wszystkich książkach autorki chodzi o te relacje międzyludzkie, właśnie historię po prostu ludzi.
Mhm. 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 Tak. Tam było Dokładnie, tam było więcej o ludziach i relacjach, a właśnie w tej nowszej linii więcej o, o NASA.
Mhm. Tak. Mhm.
Ale no właśnie, bo ja też chciałam powiedzieć, że mimo to, że mi troszeczkę brakowało te, tego kosmosu, to i tak to jest dla mnie pięciogwiazdkowa lektura, więc <laughs> żeby nie było.
Mhm. Tak. <laughs> Zdecydowanie. No bo a to dobrze o tym świadczy chyba, bo to pokazuje, że tak cię to aż zaciekawiło, wiesz, dziedzina, która jest dla ciebie kompletnie jakaś obca, to właśnie autorka była w stanie tak zaciekawić, że aż niedosyt.
Mhm. Tak, to prawda. Mhm. Mhm. Dokładnie, dokładnie.
<laughs> No, więc tak, myślę, że o fabule y, tutaj nie ma co więcej mówić ym, i może właśnie skupmy się na tym, dlaczego to jest dla nas pięć gwiazdek, bo to jest zdecydowanie.
Dokładnie.
Mhm.
No, jest kilka elementów, które są świetnie przedstawione w tej książce.
Mhm.
I pierwszy element to jest dążenie właśnie głównej bohaterki do jej celu, do spełnienia marzeń.
Tak.
I mimo, że to są tak trudne czasy właśnie dla kobiet i dla niej też, żeby się dostać do NASA, to widzimy, jak bardzo jej zależy na tym, że to jest jej pasja i no mnie to bardzo poruszyło.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mnie też jako osoby, która dążyła wiele lat, żeby po prostu dostać swoją wymarzoną pracę.
Mhm.
Teraz jestem w momencie, w którym dostałam tę wymarzoną pracę, <laughs> ale, ale właśnie tak tutaj jest opisany moment, w którym ona otrzymuje telefon, że no, czy ona jest nadal zainteresowana.
Jej. <chuckles>
<laughs> I ja też w zeszłym roku słyszałam takie słowa, czy ja jestem nadal zainteresowana ofertą.
Tak.
I moja reakcja była taka, jak i Joan.
Jak w książce. <chuckles>
Dokładnie to samo, że po prostu no, rozpłakałam się ze wzruszenia z tego, że się udało, bo tak dużo poświęciłam, żeby to dostać.
Mhm, mhm.
Więc no, uderzyło mnie to najbardziej. I to był moment, w którym po prostu ta książka miała moje serce i to po prostu całe.
Mm. Mhm.
I uwielbiam, już nic więcej nie musiało się tam dziać, nie?
Mhm, mhm, mhm.
Po prostu taki, taki, taki moment poruszyło mm, takie miejsce w moim sercu, które...
<laughs> Tak, no, no to jest najwspanialsze właśnie w książce możemy odnaleźć jakiś tam fragment siebie i swojego życia.
No. Mhm.
E, także no tak, zgadzam się zdecydowanie tutaj właśnie główną bohaterką i też wiele pobocznych postaci jest właśnie, e, no zależy im na tym dążeniu do swoich marzeń i to właśnie, że Joan i inne bohaterki no, są kobietami w tych latach osiemdziesiątych, y, to muszą tym bardziej <laughs> walczyć o swoje.
Mhm. Mhm. Tak. Dokładnie.
E, zdecydowanie mamy tutaj potężny motyw feminizmu w tej książce.
Mhm.
No to właśnie Taylor, no, we wszystkich jakby jej książkach. Ona po prostu pisze o silnych kobietach, które walczą o swoje, e, dążą do swojego i tak, jest to zdecydowanie bardzo inspirujące.
Tak. Tak, mnie na przy-, y, na przykład ujął, e, właśnie fragment, w którym, mm, Joan składa wypowiedzenie. <laughs> E, I w zasadzie tutaj już mamy imprezę pożegnalną dla Joan, em, na uniwersytecie, na którym pracowała.
Mhm.
E, I tam głównie pracują mężczyźni.
Mhm, mhm.
E, I właśnie, mm, jeden z jej współpracowników, e, zapytał się, jakim, e, cudem dokonała tego, że dostała się do NASA.
Mm.
I Joan tak nie zastanawiając się powiedziała, chyba po prostu miałam szczęście.
Mhm.
A potem tego pożałowałam. No bo właśnie, właśnie o to chodzi.
Mhm. No bo jak to szczęście? No właśnie.
To, to jest ta praca i po pierwsze, my kobiety często, e, nie doceniamy, dokładnie, umniejszamy sobie i nie doceniamy tego, ile osiągnęłyśmy.
Zapracowała na to. <laughs> Umniejszamy sobie, tak. Mhm. Mhm.
Mm, ale nie tylko, jako ko-, nie tylko kobiety tak mają, mężczyźni też tak mają.
Tak.
I uważam, że szczególnie gdy tyle się pracowało, należy docenić samego siebie i poklepać się po pleckach.
Mhm. <laughs> Należy, tak, zdecydowanie.
<laughs>
Poza Joan, główną bohaterką, mamy tutaj sporo właśnie kobiecych takich, e, drugoplanowych postaci.
Mhm. Bardzo różnych. To jest super, bo każda jest tak wykreowana, że każda ma swój charakter.
Bardzo, tak. Mhm. Zdecydowanie. E, tak, i myślę, że tutaj chciałybyśmy wspomnieć Lidię, <laughs> która jest taką totalnie drugoplanową bohaterką, bo ona jest po prostu jedną z kobiet właśnie w zespole Joan.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
No i ona jest zupełnie inna od Joan, bo właśnie, y, Joan jest taka mm, wale, bardzo, <laughs> myślę, że możemy tak powiedzieć, waleczna.
Tak. Waleczna? <laughs> Ona, tak, ona nie pozwala, żeby mężczyźni na przykład rzucali jakieś seksistowskie żarty, a to są czasy, w których mężczyźni rzucają seksistowskie żarty, plus to jest też środowisko, które nie jest przyzwyczajone do tego, że tam są kobiety, e, więc oni cały czas jakby umniejszają tym kobietom, e, i właśnie Joan jest bardzo temu przeciwna, natomiast Lidia, e, jest, e, próbuje, próbuje w inny sposób, e, sobie z tym wszystkim poradzić i ona próbuje się dopasować.
Mhm. Tak, tak. Mhm, mhm. Tak, jest to coś nowego. Mhm. Mhm, mhm. Próbuje się dopasować, tak. Mhm.
I ona się na przykład śmieje z tych żartów. No i dokładnie, tak.
Albo żartuje sobie z nimi, przybija piątki i właśnie inne kobiety wtedy takie są no, niezadowolone, że dlaczego to robisz, dlaczego sobie pozwalasz na to, żeby ci tak umniejszali.
Mhm. Dokładnie.
E, no a to jest jej taki z kolei co-, coping mechanism w tym środowisku.
To jest jej sposób radzenia sobie. No właśnie o to chodzi. Nie można tego oceniać, no bo...
Tak. Nie można. I też są właśnie sceny, które zdecydowanie to pokazują później jakby, że no.
E, mhm. Tak. Dokładnie. Że każdy sobie radzi jak może, jak umie i na to, y, ile ma sił.
Mhm.
Dokładnie, tak, tak. To jest ogromny plus tej książki właśnie, ta złożoność postaci i te silne kobiece postaci, które są takie nieoczywiste.
Mhm. Dokładnie.
E, ale to zaraz też wspomnimy o, e, innych postaciach, bo czyli tak, czyli pierwsze, pierwszy nasz zachwyt <laughs> nad książką to jest właśnie ten motyw dążenia do spełniania swoich marzeń, e, doceniania swojej pracy i tego właśnie, w jaki sposób, no, na człowieka działa to, jak już się osiągnie takie marzenie i jak właśnie można być sobie dumnym.
Mhm. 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 Tak. I zaprezentowanie feminizmu właśnie też w taki mądry, mądry sposób.
Mhm. Tak, taki ludzki, normalny, życiowy, przyziemny, bez żadnego takiego rozdmuchania, nadmuchania, tylko takie po prostu sytuacje, no, normalne.
Mhm. Tak. Mhm. Dokładnie.
Znaczy nie normalne, ale takie, które się zdarzają, <laughs> niestety.
Tak. Tak.
E, dobra, e, czyli tak płynnie możemy właśnie przejść, bo mówimy o tych właśnie wszystkich postaciach, że, e, właśnie autorka w swoich książkach bardzo skupia się na tych relacjach takich międzyludzkich i to też ich jest mnóstwo.
Mhm. Mhm.
E, jejku, pomiędzy wieloma postaciami różne są te relacje i właśnie no strasznie tak w, głęboko w to wchodzi, ale też właśnie z drugiej strony znowuż tak po prostu życiowo i pięknie to opisuje.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, także tak, tutaj jest romans.
Jest romans.
Jest wa- bardzo ważnym elementem tej książki jest romans.
Mhm. Właśnie ten romans e, nie do końca e, do mnie przemówił na początku. Miałam takie e, wrażenie, że jest go trochę za dużo, że nie po to czytam tę książkę, żeby, czyta-, że to, żeby to był romans, e, ale mm, po pierwsze nie było go aż tak dużo.
Mhm, mhm. Mhm.
W sensie to było kilka rozdziałów, żeby pokazać to, co po prostu autorka chciała nam przekazać, ale to było potrzebne.
Mhm, mhm. Tak.
To wszystko było po coś. Ten romans był pokazany po coś, mm, właśnie po to, żeby zakończenie lepiej wybrzmiało.
Tak.
E, I mhm.
Ale też mnie strasznie wzruszał ten romans, bo no tutaj jest ten element takiej walki, nie tylko już o to, co powiedzieliśmy, o te marzenia, po prostu walki o prawo do bycia szczęśliwym i to też uwielbiam to, jak tutaj pokazała autorka, że po prostu dwie osoby się kochają i nie mogą być razem, muszą się kryć.
No też był. Mhm. Mhm, to prawda. Mhm. Mhm. Tak. Tak.
E, jak trudne jest to dla nich, że no po prostu skrywanie swojej miłości, więc tu jakby mamy też drugą taką warstwę, że po pierwsze właśnie to dążenie do spełniania marzeń pracy, ale też dążenie do po prostu bycia szczęśliwym, nie szkodząc w tym nikomu i no, do, do miłości.
Dokładnie. Mhm. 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 Mhm.
I dlatego mnie to strasznie ujęło.
Mhm.
ujęło.
Ale, y, to też nie jest jedyny wątek romantyczny, który tu się pojawia, w sensie głównej bohaterki, ale też są pokazane inne relacje romantyczne.
<chuckles> Mhm. Tak.
Na przykład, y, jedną z moich ulubionych, mm, nie pamiętam dokładnie, mm, imion bohaterów, to chyba była Donna, y, i jeszcze jeden z tych, e, facetów.
I tam jeden z tych facetów, no.
I właśnie, mm, było, ym, w-, mm, był taki moment, że oni właśnie tam romansowali, a no nie powinni też pokazywać przed nasą, e, że mają romans, mm, ale, y, w pewnym, jakby to zobaczyła Joan, ale oni się ukrywali.
Mhm. Mhm, mhm.
No i potem e, Joan e, dowiedziała się, dlaczego się ukrywają i początkowo myślała, że to mężczyzna chce ukryć ten związek, a tak naprawdę to właśnie Donna chciała ukryć, te, ukryć ten związek, aby mogła być astronautką.
Mhm. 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 No tak, no czyli tutaj znowu wiele takich złożonych problemów i warstw, e, zdecydowanie.
No. Mhm.
Em, no i też inne, y, relacje. Tutaj musimy wspomnieć o tych właśnie relacjach rodzinnych.
No relacje rodzinne to jest chyba najlepsza rzecz w tej książce ostat- dla mnie. W sensie, najle- no dobra, nie najle- jest, jest tak dużo najlepszych rzeczy, <laughs> ale...
N- najlepsza, najbardziej emocjonalna też. Tak, tak, bo generalnie tutaj mamy siostrę głównej bohaterki, e, która też znowuż jest kolejną taką bardzo wielowątkową <laughs> postacią, e, bo jest młodszą siostrą bohaterki, jest zupełnie inna, tak jak właśnie Joan od zawsze jakby wiedziała, że chce być tą astronautką, ma tą swoją pasję, dąży do tego, e, no to jej siostra jest, e, też jakby takim, nie wiem, nie wiem, czy możemy powiedzieć, że takim więźniem troszkę swojej sytuacji własnej, bo, e, no
Mhm. Tak. Mhm. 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 Też y, mm, jaką rolę miały kobiety właśnie w latach osiemdziesiątych, że głównie po prostu zostawały w domu.
właśnie o to chodzi. Mhm.
Jak one brały ślub, to zostawały w domu.
Tak, a jeszcze ona ma dziecko, więc już
E, a ona ma dziecko i e, zaszła w ciążę w bardzo młodym wieku, e, więc ona mm, widać, że została e, jakby mm, tak z, z, mm, zrozumiała swoje, e, swoje życie, że, ym, że ona będzie tą żoną i matką i to jest cel jakby jej życia, gdzie Joan myśli o karierze, e, a Barbara, e, czyli siostra, właśnie bardziej myśli o, o tym, że ona jako kobieta powinna mieć męża przede wszystkim, nie?
tak. Mhm. Matką, mhm. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Tak, mhm.
Ym, więc zupełnie dwie skrajne e, drogi e, życiowe.
Tak. No i tutaj też Barbara jakby na początku to się okazuje, widzimy taką typową zazdrość, takie no, te złośliwe takie przytyki w stosunku do Joan.
Tak. Mhm.
Też nawet sama Barbara umniejsza właśnie pasji Joan.
Mhm.
Tutaj miałaś cytat chyba o tym, prawda?
Tak, miałam cytat.
<laughs>
O, na przykład e, Barbara, mm, gdy Joan e, no, dowiedziała się, że właśnie spełnia swoje największe marzenie i dostaje się do NASA, to e, pytanie, mm, e, to Barbara zapytała się jej e, tak: naprawdę się cieszysz na to astronautkowanie, co?
Mhm. Mm. Mhm.
No i właśnie takie umniejszanie e, tego, ale...
Tak. <laughs> No. Tak, ja jakby nie polubiłam Barbary. Jakby rozumiem Barbarę, ale nie polubiłam Barbary, bo też właśnie no, ma tą córkę, Frances, i, yy, i tutaj nie, nie będziemy spoilerować, ale jakby ta relacja jest strasznie skomplikowana i bolesna.
Mhm. Mhm. No wszystko to... Mhm. Tak. Mhm. To prawda.
Um, no i tutaj właśnie też ta główna bohaterka nasza, Joan, jakby ma coraz bliższą relację właśnie ze swoją siostrzenicą.
To... Mhm.
No, no jest Wiele tych relacji, wiele związków i wszystkie są piękne. Ja właśnie też uroniłam łzy wiele razy czytając właśnie o tych, o tych siostrach, matka z córką.
Mhm. Tak.
No kurczę, to było tak świetnie opisane, naprawdę.
Mhm. Ja jeszcze chciałam dodać o Barbarze, że największy, mm, myślę, jakby problem z nią jest to, że ona sama nie jest pogodzona z tym, jak jej życie wygląda.
Mhm. No. Tak, tak.
E, I stąd to wszystko, mm, potem wynika.
Mhm. Wybucha i nie umie sobie z tym poradzić.
Mhm.
Tak, dokładnie, masz rację, no. Nie jest pogodzona zdecydowanie. I właśnie wypływa to frustracją, jakąś tam złością.
Dokładnie. Mhm. Tak. Ja mam też w sumie cytat do tego.
No i mhm. Mhm.
E, e, Joan ma też w ogóle super przemyślenia. To jest narratorka, którą bardzo lubimy, e, bo ona dużo widzi, e, i dużo rozumie, albo stara się zrozumieć.
Tak. Tak.
Jest po prostu bardzo a-, empatyczna.
Taki ma ogrom empatii.
Mhm.
Mhm, mhm.
E, zasady społeczeństwa w końcu dopadały wszystkich. Za dużych, za małych, za dzikich, za cichych, za silnych, za słabych. Kiedy Barbara została wyrzucona z głównej grupy, mm, czyli w momencie, gdy zaszła, e, w ciążę, nigdy nie przestała kwestionować niesprawiedliwości tego wszystkiego.
Mhm.
Po prostu desperacko próbowała dostać się tam z powrotem.
Tak, no. Ta autorka jest niesamowita, ona tak rozumie w ogóle <laughs> ludzi.
Tak, bardzo...
Mogłaby być terapeutką, gdyby nie pisała książek.
Mogłaby.
No, co nie?
<laughs>
Naprawdę. Ale to jest właśnie też magia jej książek, że właśnie, kurczę, no może to nawet nie być wasza dokładna sytuacja, ale właśnie nawet tak jak my, jakiś tam fragment siebie odnajdziecie w tej historii i macie takie, że wow, ktoś mnie rozumie.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
<laughs>
No to prawda. Znaczy ja tutaj, y, dużo odnalazłam siebie właśnie.
Tak. Mhm.
Jedna to kwestia tej pracy, ale druga też trochę, e, jeszcze kwestia, mm, no że mm, zdarza się, że na przykład o, będziesz miała dzieci, to zrozumiesz, jak jest trudno, to twoja praca, to ona jest taka tam wymyślona, masz problemy, nie?
Mhm, mhm. Mm.
W sensie, no jakby ja już, y, ze swoją rodziną, y, mm, rozmawiałam o tym, już tak nie uważają, ale kiedyś było tak, więc no...
Mm. Tak. Zdecydowanie. Mhm. Okej, i jeszcze na koniec chciałabym wspomnieć, bo no, skupiamy się na kobietach, bo no, Taylor pisze o kobietach głównie, ale jest y, tutaj też, y, są bardzo fajnie zarysowani faceci. Y, jest ta jedna postać właśnie, y, mężczyzna z ich zespołu, który...
Griff.
Gryf, Griff. Aha, mhm.
Griff, no. Mhm.
On mi strasznie przypominał pod pewnym względem yy, tak, pewnie z lekcji chemii, no bo nie wiem, też jest naukowcem i też właśnie jest taki empatyczny i y, pokazał też właśnie ogromne zrozumienie dla kobiet.
Calvina. <laughs> Z lekcji chemii. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak.
Y, tutaj też miał taką relację z Joan, która no tam się rozwija, ale on ostatecznie właśnie okazuje szacunek i no kurczę, zrozumienie i tak, jest bardzo fajny.
Mhm. Mhm. I zrozumienie zupełne. I to też jest super, że nie mamy tylko pokazanych tych facetów, którzy się śmieją właśnie z kobiet i, y, mają bardziej szowinistyczne <laughs> podejście, e, tylko właśnie są też tacy wyrozumiali, y, pokazani tacy, więc po prostu super, że jest pokazane jakby całe spektrum.
Tak, tak. Mhm, mhm. Tak, tak, tak. Cały przekrój, <laughs> cały przekrój społeczeństwa.
Mhm. <laughs> Dokładnie.
<laughs> E, no tak. Teraz takie nasze podsumowanie, bo już właśnie omówiłyśmy te wszystkie relacje, te wszystkie plusy, e, o czym jest ta książka i tak dalej. E, ja może powiem, że ja, ja zawsze w ogóle to powtarzam, że dla mnie książka zdobywa jakby dodatkową gwiazdkę, jak mnie doprowadzi do płaczu, bo ja po prostu uwielbiam być rozwalona emocjonalnie przez książki, bo nie wiem, czuję takie o, oczyszczenie.
Mhm. O Jezu. Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> Nie no, e, strasznie to lubię i tutaj przy tej książce no, kilka razy właśnie wzruszyłam się.
Tak.
Mm, na przykład przy Daisy Jones nie, jakoś nie trafiło to do mnie i tak podobała mi się ta historia, no więcej opowiem w wrap-upie, ale tutaj, y, zdecydowanie jest bardzo emocjonalna ta książka i, y, no, wciągniecie się.
Mhm. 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 Ja jestem e, przy książkach mm, znana z tego, że raczej nie płaczę.
<laughs>
W sensie, okej, zdarza mi się, ale to już musi mnie mocno rozwalić, a przy tej książce właśnie, po pierwsze płakałam w momencie właśnie, gdy no, przeczytałam dosłownie to samo, co usłyszałam, wiecie, o tej pracy, o której już mówiłam wcześniej, więc ja już po prostu płakałam.
<laughs> Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Ja tam co chwila płakałam, właśnie relacje rodzinne płakałam, ale to, jak ja ryczałam już no na koniec yy, i słuchajcie, do ostatniego słowa, słowa czyta się to z zapartym tchem.
No, na koniec. Mhm. Tak, na jednym tchu, bo mhm.
I chciałam powiedzieć, że bardzo dawno nie zarwałam nocki dla książki.
Mhm.
A tutaj mój mąż już poszedł spać, powiedział mi, że idź do innego pokoju, jak chcesz czytać, bo ja chcę spać. Ja, a ja poszłam do innego pokoju płakać.
A ty tam płaczesz nad książką. <laughs> Płakać. <laughs>
Naprawdę, no, musiałam dokończyć tę książkę i, i to, nie wiem, przeczytałam chyba dwieście stron tego jednego dnia, bo naprawdę super.
Mhm. No, nie dziwię się. Tak. Mhm.
Mm, bardzo ją polecamy.
Bardzo.
Dlaczego przede wszystkim ją polecasz?
Ja przede wszystkim ją polecam dlatego, że jest, kurczę, jest taka bardzo życiowa, bardzo wzruszająca i znowuż wydaje mi się, że niezależnie od tego, czy lubicie dark fantasy, czy lubicie romantasy, czy lubicie, nie wiem, science fiction, czy biografię, to jest takie, tej autorki książki naprawdę są dla wszystkich.
Mhm.
Jak właśnie potrzebujecie czegoś innego, czy, czy właśnie takiej dobrej, naprawdę dobrej, obyczajowej książce, książki, to, która da wam emocje, no to jest idealna książka do tego.
Mhm. Tak.
Tak.
Ja polecam ją przede wszystkim osobom, które lubią czytać o relacjach i psychice ludzkiej, bo no, są tutaj wspaniałe przemyślenia.
<laughs> Mhm.
Właśnie nasza główna bohaterka też jest, no, tak jak mówiliśmy, złożoną postacią, ale taką, która jakby kosmos to nie jest jej jedyna pasja.
Bardzo. Mhm.
Ona ma właśnie dużo pasji i właśnie to też mi się podoba i trochę też odnalazłam w tym siebie, że to, że lubisz dużo rzeczy i jakby nie skupiasz się aż tak tylko na jednej, to, to też jest dobre i to też jest okej.
Tak. Mhm, mhm. Tak.
W sensie możesz mieć, nie wiem, pięć tysięcy pasji, nie musisz, nie musisz być, nawet możesz być w żadnym, tak, przeciętna we wszystkich.
Tak. Tak. I nie musisz być we wszystkich dobra, absolutnie. Przeciętna, <laughs> ale o ile daje ci to radość i coś nowego tworzysz, czy właśnie coś nowego, jakieś nowe zainteresowanie sobie znajdziesz, to why not?
No dokładnie. Tak.
Właśnie wręcz przeciwnie, trzeba za tym podążać.
Dokładnie.
I właśnie tak, masz rację, Joan też taka jest, że ma sporo tych zainteresowań, ale no, skupia się po prostu na dążeniu do swoich, do spełniania swoich marzeń.
Mhm.
I jest to bardzo, bardzo inspirujące, bardzo wzruszające, <laughs> bardzo wciągające tło o kosmosie, NASA, właśnie o gwiazdach, bo to też w sumie nie wspominałyśmy, że no tak jak mówiłam, autorka zrobiła research i tam opowiada właśnie o tych konstelacjach, o gwiazdach i dla mnie to też było ciekawe, bo mówię, bo to jest taki przystępny sposób, czegoś można się dowiedzieć nowego przy okazji czytania książki, więc mm, cudo.
Dokładnie. To prawda. Tak. Bardzo. Mhm. Mhm. Tak.
Pięć gwiazdek, absolutnie, dziesięć na dziesięć.
No i to pięć, pięć, pięć.
<laughs> pięć, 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 tak.
<laughs> Wszystko.
No więc tak, polecamy i dajcie znać, czy czytaliście już Atmosferę lub inne książki Taylor Jenkins Reid, albo czy może zamierzacie yy, i czy Was też tak zachwyciła, jak nas?
Dokładnie.
Jestem ciekawa, a jeśli nie, to też dajcie znać, bo w sumie to też jest ciekawe tak się dowiedzieć, kto ma jakąś inną może opinię.
Mhm. Tak.
Ym.
Dokładnie. Ja jeszcze dodam, bo mi się przypomniało, już mówi, mówiłeś, mówiłaś um, o tym, że Gryf, Griff jest podobny do, y, kojarzy się z Calvinem.
Tak?
No i bardzo dużo osób też porównuje w ogóle atmosferę z lekcjami chemii. Nawet nie, że porównuje, tylko właśnie mówiłam, że jeśli podobało ci się, podobały ci się lekcje chemii, to koniecznie czytaj atmosferę.
Mhm. Lekcja chemii to tak.
I ja właśnie też na koniec chciałam powiedzieć, że wszystkim tym, y, którym podobały się lekcje chemii, y, polecam przeczytać atmosferę.
Mhm.
Chciałam też powiedzieć, że tak jak w przypadku lekcji chemii, lekcje chemii nie są y, książką naukową, tak atmosfera też nie jest książką naukową, tylko obie te książki są o relacjach przede wszystkim i o ludziach.
Nie jest. Tak. Piękne zakończenie. <laughs> Bardzo dziękujemy, że nas słuchaliście i zapraszamy na kolejne filmiki. Kliknijcie subskrypcję i widzimy się za tydzień.
Dokładnie. Pa, pa!
Pa!